I've created a monster, 'cause nobody wants to see Marshall no more. They want Shady, I'm chopped liver. Well, if you want Shady, this is what I'll give you. A little bit of weed mixed with some hard liquor.
Siemo. A więc cześć moi widzowie, z tej strony Super Mario Moto, witam was w kolejnym moim nowym odcinku po dłuższej przerwie. Aktualnie wsiadłem z powrotem na motocykl, ze mną na pokładzie Ula. Cześć Ula. Słuchajcie, yy, pojawiały się pytania odnośnie montażu moich filmów, w jaki sposób ja je montuję, z czego, z jakiego pro-, programu korzystam. Więc korzystając dzisiaj z okazji, że sobie troszkę jeździmy, opowiem wam pokrótce, w jakim programie obrabiam moje filmy. A więc jest to darmowy, prosty program po polsku, nazywa się Shotcut. Podrzucę wam nazwę tutaj w tej części ekranu. Jest bardzo fajny, prosty w obsłudze, na pewno każdy sobie z nim poradzi. Początkowo przeraża-, przerażenie mnie brało, jak zaczynałem obrabiać te filmy, ale korzystałem z darmowych poradników Marka Wolana. Marek Wolan jest jedyną osobą chyba w Polsce, która tak dogłębnie wgłębia się w różne opcje tego programu i fajnie wszystko tłumaczy, jak obrabiać, jak sklejać, jak montować, jak tworzyć różne animacje, także jego filmy są bardzo przydatne. Nazwę kanału Marka tutaj wam podrzucę, także będziecie mogli sobie tam zajrzeć, na pewno was czegoś nauczę, przynajmniej na początkowej fazie montowania. Ma fajną serię, którą zrobił chyba w dziesięciu odcinkach bodajże. Seria nazywa się Od zera do Montera i tam naprawdę taki laik typowy jak ja na początku byłem, poradził sobie dzięki tym odcinkom z montowaniem, także wam też to się pewnie uda. Bardzo polecam ten program z tego względu też, że jest po polsku, a jak wiadomo, jak coś jest po polsku, to lepiej się to przyswaja, lepiej wszystko rozumiemy. Ponieważ są różne też darmowe, podobno dobre, jak Sony Vegas czy DaVinci Resolve, z tego co ten się początkowo orientowałem. No ale to są wszystko wersje po angielsku, a wiadomo, że po angielsku czegoś nie zrozumiemy, się, się nie będziemy jakby skupiać nad, nad, nad samym jakby montowaniem wtedy, tylko nad, nad tym, żeby to zrozumieć i wtedy będzie to zajmowało nam więcej czasu, także polecam ten polski program Shotcut e, wszystkim, którzy jeszcze, jeszcze szukają swojego programu. Na początek wystarczy, także do profesjonalnych rzeczy oczywiście trzeba będzie sobie zainwestować pewnie w jakiś bardziej zaawansowany program, ale tak jak mówiłem, na początek wystarczy zwykły shotcut, korzysta z niego dużo ludzi i wszyscy są zadowoleni, także ja wam też go polecam. My z Ulą dzisiaj jedziemy sobie się troszkę przewietrzyć. Mamy parę rzeczy do załatwienia. Także dzięki za uwagę, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Siema. Siema!
No?
Siema!
Siema.
No siema.
No siema.
Jak się masz?
Dobrze.
No to dobrze, jedziemy dalej, czekaj. Tędy chyba.